Witam wszystkich ponownie, z tej strony Szefu. Kolejny film chciałem zaprezentować, jak tanio i przede wszystkim oszczędnie utrzymać oświetlenie w akwarium i ogólnie jak tanio utrzymać akwarium. To ogólnie są o tym filmiki będą. Także jeżeli ty masz kasę, to nie oglądaj tych filmików, bo to nie ma sensu. Ty nigdy takiego czegoś nie zrobisz. Jeżeli nie masz kasy, jesteś początkującym, chciałbyś jakoś tanio, w miarę dobrze, to już pokazuję następnym filmikiem, jakim będzie oświetlenie. To, co teraz się świeci, to mam oświetlenie nocne, takie sobie dwie żaróweczki świeci. Są podpięte pod ładowarkę telefonu zwyczajnego, starego, jakoś tam uciąłem końcówkę, zlutowałem i sobie świecą takie dwie żaróweczki. Jakie one są dokładnie, zaraz wam pokażę. A te żarówki LED GU10, one mi służą do oświetlania w akwarium w dzień. I proszę sobie wyobrazić, że mam akwarium 150-litrowe. Tu jest 2, 4, 5 widać, ale białym światłem świeci 3 żarówki tylko, a dwie jest niebieska i czerwona. Ale to jest niewypełnie, niepotrzebnie to robiłem, bo no zaraz powiem czemu. Tu zasilikonowałem, bo nie wiedziałem, czy to jest szczelne, czy nie, wodoodporne, czy nie. No i zaryzykowałem, jedną spróbowałem zasylikonować, no a pozostałe nie. No i w sumie niepotrzebnie silikonowałem, bo woda się tam nie dostaje, widocznie jest to szczelne. Aczkolwiek to jest zwykła żarówka LED z gwintem GU10. Ile watowe są te żarówki? Te żarówki są 5-watowe. Tak jak mówiłem, są 5-watowe. W sumie to 4,5 watowe. Nie wiem, czy to czy nie. No nieważne, są 4,5 watowe te żarówki. No i na 150-litrowe akwarium mam tylko 3 takie sztuki. Razem jest 15 W. No, tańszego oświetlenia chyba nie znajdziecie, jeśli chodzi o pobór prądu. To oryginalne oświetlenie tam mam, te świetlówki. No ale to jest 2 razy 18 W, razem 36, no to to jest nieporozumienie. Moim zdaniem. No, dla mnie akwarium ma być przede wszystkim ładne i tanie w utrzymaniu, a nie lać kasy nie wiadomo ile. A ta żarówka to jest taka samochodowa, to jest żarówka LED. Dwie takie żarówki sobie wrzuciłem i zrobiłem jako nocne. No, efekt jest fajny. Teraz wam pokażę, jak to świeci.
Jak świeci to nocne światło, te dwie żaróweczki to żeście już widzieli. Teraz wam pokażę, jak świecą te żarówki. Tu jest niebieska, tu jest czerwona, to miało być niby pasmo dla roślin, tak sobie wymyśliłem. Ale to są tylko 1-watowe i zdecydowanie one ledwo przebijają taflę wody, a co dopiero żeby do rośliny się dostała taka żaróweczka. Takie światło nie ma szans. No ale jak już zrobiłem, wyciąłem dziurę w tym. To jest taki garb jest, że tak powiem. Tam w środku jest zasilacz odnośnie tych świetlówek. Ten cały rezystor. No i w tym sobie wyciąłem dziury i włożyłem te żarówki. A okablowanie jest w tym garbu, tam wody nie ma, to jest szczelne. Przede wszystkim to musi być szczelne. Bo to wiadomo, tam jest 200, na te żarówki LED idzie bezpośrednio 230 W. Więc to raczej powinno być wodoszczelne. To wygląda tak. No zaraz wam pokażę, jak to wygląda w akwarium. I akwarium oświetla mi tak. 150-litrowe akwarium. A uwaga, taka ciekawostka, wysokość tego akwarium to 60 cm. I tak sobie te żarówki dają radę. Trzy żarówki, jeśli ktoś myśli, że włączyłem to oryginalne oświetlenie dodatkowo, to się myli. Proszę, świecą tylko te żarówki led GU10. Więc tego czerwonego i niebieskiego nie ma co liczyć, bo to jest naprawdę słabe i to ledwo przebija taflę wody. To jest praktycznie tylko trzy żarówki biała, zimna. Tam lumeny to już są nieistotne tak naprawdę. Grunt, żeby była biała zimna, no bo biała ciepła, no to ciężko by się też przedostawała przez taflę wody. To jest biała zimna. I proszę, trzy żaróweczki 5-watowe na akwarium 150-litrowe w wysokości 60 cm. Proszę bardzo, jak to mi pięknie oświetla. Może telefon tak nie łapie wszystkiego. No ale widać po roślinach, że mają się świetnie. Co prawda nie mam trawniczka i tego typu bajerów. Jakieś tam mega trudne rośliny. A czemu to w następnym filmiku. No po prostu dołem sobie anubiasy zasadziłem. Tu jakaś krypta. Tam żabienica bardzo piękna. No tu lotos tygrysi, który zdecydowanie no, króluje w tym akwarium. Ktoś powie, że ta roślina wymaga dużego światła. No jak widać nie wymaga dużego światła, skoro mi trzy żaróweczki 5-watowe W 150-litrowym i tak głębokim akwarium tak dają radę. No, rośliny są naprawdę piękne. Niczego mi nie brakuje. To jest low-tech, to zdecydowanie nie jest, nie leje nie wiadomo ile nawozów i tak dalej. Ale to właśnie przedstawię wam, jak można mieć tanio, ładne akwarium. W tanim utrzymaniu, tanio utrzymać akwarium. Bo jak ktoś ma oświetlenie z tam wat 150 czy nawet więcej, no to za rachunek też ładnie płaci. Bo tu mi ciągnie tylko 15 W w LEDach. I efekt jest. Moim zdaniem nie ma co przepłacać. A drugim, jeszcze jednym jakim plusem jest to te żaróweczki. Tu jedno już mówiłem, że są tanie, po prostu tanie można kupić, 10 zł za sztukę. To takie oświetlenie w takim akwarium to 30 zł. Nie licząc tych. 30 zł. 2. No niskie zużycie energii, czyli automatycznie za prąd będziemy płacić mniej. A drugim atutem to te świetlówki, one w pewnym stopniu nagrzewają wodę, jeśli one były włączone. No i się grzeją te świetlówki, to dosyć dobrze. Czyli co prawda te też się grzeją, ale zdecydowanie mniej nagrzewają wodę w akwarium jak te świetlówki. To były T8, 18 W, standardowe do pod pokrywę 112 litrów, tak? Także w lecie jak w pokoju temperatura 30 stopni mi tak dowala, bo mam pod dachem pokój, jeżeli do dachu dowali słońce, to duchota jest niesamowita. No to jak w akwarium ja rano mam 30 stopni, to pasuje zapalić światło, to ja na własne życzenie te ryby gotuję, tak? Dzięki tym LEDom już tego problemu nie będzie, bo aż tak nagrzewało wody to już nie będzie. No, to by było na tyle. Siema. Wiem, że się z wami już pożegnałem, ale chciałem wam jeszcze pokazać, jak świeci to akwarium, jeśli włączę to oryginalne oświetlenie, czyli dodatkowo te T8 oryginalne. Świeci tak, no. Tam nie wiem, czy to chwyta, czy nie. No ale na co dzień mi bez tych świetlówek świeci. Oświetlenie jest takie. Na samych LEDach. I daje radę. Przede wszystkim tanio. Hej!